Cześć, mam na imię Alona, jesteście na kanale Alicante Real Estate i dzisiaj jesteśmy z Wami w Cabo Cervera. Jest to miejscowość pomiędzy Torrevieją a La Matą na obrzeżu Costa Blanca w Hiszpanii, w prowincji Alicante. Mam dla Was dzisiaj do zaprezentowania przepiękny segment z widokiem, niesamowitym widokiem na morze. Jesteśmy teraz na naszym prywatnym solarium. Takie oto mamy przepiękne widoki z solarium, również mamy takie widoki z naszych tarasów. Jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko wody. Do najbliższej plaży mamy 50 metrów, do takiej malutkiej. Do plaży La Mata jest 300 metrów, jest bardzo blisko. Plaża La Mata jest bardzo ładna, ona jest piaszczysta, podłużna, czysta. Jest tam dużo restauracji, sklepów. Generalnie w pobliżu mamy też szkołę, niedaleko jest prywatny hospital Kiron, przystanek autobusowy, skąd dostaniemy się do Alicante, do Lazeni. Wszędzie są sklepy, restauracje oczywiście też w pobliżu. Naprzeciwko urbanizacji mamy również park, urbanizacja jest zamknięta, a więc idziemy, zobaczymy naszą nieruchomość. A więc już jesteśmy na naszej urbanizacji. Generalnie urbanizacja jest zamknięta, co jest na duży plus. Możemy tu wjechać samochodem, podjechać ewentualnie tu, na przykład zostawić tu swoje zakupy i wyjechać z tamtej strony, więc jest na duży plus i wchodzimy. Wchodząc na teren, mamy nieduży taki ogródek, gdzie mamy meble ogrodowe, stolik, możemy tu sobie odpoczywać, mamy niesamowite, przepiękne widoki na plażę, rosną tu nam jakieś roślinki, jest bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Generalnie w tym budynku mamy kilka tarasów, mamy jeden taras na dole, jeden na pierwszym piętrze i jeszcze duży solarium. Wchodzimy i trafiamy od razu do naszego salonu. Salon jest klimatyzowany, generalnie budynek jednak jest trochę do odświeżenia, są meble do wymiany, ale lokalizacja jest ekstra. A więc nasz salon jest dość przestronny, mamy strefę obiadową, strefę wypoczynkową, mamy niedużą taką komórkę pod schodami, schody na górę, gdzie mamy nasze dwie sypialnie i na dole mamy jedną łazienkę i kuchnia. Kuchnia jest osobna, też jest bardzo wygodnie, więc jest to osobna przestrzeń, jest wyposażona w AGD, są pozostaje wszystko jak teraz widzimy i mamy nieduży taki balkon techniczny, takie patio, gdzie mamy schowaną pralkę, jakiś grill, takie inne rzeczy, jest tam wyprowadzona również woda i jest zlew. A teraz idziemy, zobaczymy górę. A więc wchodzimy na górę i trafiamy od razu do naszej pierwszej sypialni. Jest ona dość przestronna, szafa w zabudowie, klimatyzacja, spore łóżko i wejście na taras. Taras ma niesamowite widoki. Mamy tu krzesełko, możemy postawić sobie stolik, odpoczywać, pić poranną kawę z takim niesamowitym widokiem na morze, na plażę. Widać nam wyspę Tabarkę, jest niesamowity widok. Generalnie urbanizacja, jak już powiedziałam, jest zamknięta i mamy na urbanizacji również basen, co jest na duży plus. Idziemy, zobaczymy naszą kolejną sypialnię.
Wracamy z powrotem na naszą klatkę schodową i przechodzimy, tu mamy naszą łazieneczkę, to jest nasza druga łazienka, posiada ona również prysznic, jest dość spora, przestronna, sporo miejsca, można sobie nawet komodę postawić. W korytarzu naszym przedpokoju mamy również komodę i to jest nasza druga sypialnia, gdzie mamy też szafę w zabudowie. Wiatrak nie mamy w tym pokoju, to jest jedyny pokój, gdzie nie mamy klimatyzacji. Mamy okna na zewnątrz, duże łóżko, dość przestronny jest pokój i idziemy, zobaczymy jeszcze nasz solarium, mamy prywatny solarium, jak widzieliśmy wcześniej. I wychodzimy na zewnątrz na nasz solarium. Generalnie solarium się dzieli na dwie części. Po tej stronie mamy stół obiadowy, leżaki, jakieś można sobie rzeczy suszyć. Sporo przestrzeni, przepiękne widoki na morze, jest bardzo przyjemnie. Można sobie postawić grill, jak właśnie mają sąsiedzi naprzeciwko. Przechodzimy na naszą drugą część naszego solarium i mamy jeszcze więcej przestrzeni. Leżaki, prysznic, wyprowadzona woda, można też tu postawić grill. Niesamowite widoki na morze. Jest bardzo przyjemnie, bardzo przestronnie. A więc taki budynek z dwoma sypialniami, salonem, osobną kuchnią, niesamowitym widokiem na zamkniętej urbanizacji z basenem mamy w cenie 189 tysięcy euro. Jest to bardzo, ale to bardzo dobra cena za taką nieruchomość. Przypominam, jesteśmy na Cabo Cervera w miejscowości Torrevieja w Hiszpanii. Jeżeli jesteście zainteresowani taką ofertą lub ewentualnie inną, piszcie pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.